Cześć, tu Evelsa. Dzisiaj przychodzę do Was z odpowiedzią na pytanie, co to jest granulacja akwareli. Jeżeli jesteście ciekawi, to oglądajcie dalej. Na początku swojej drogi z akwarelami pamiętam, że kompletnie nie wiedziałam, o co chodzi z tą granulacją. Myślałam zresztą, że coś jest nie tak z moimi niektórymi kolorami, bo właśnie zachodziło to zjawisko, a ja nie do końca wiedziałam, o co chodzi, więc myślałam, że po prostu coś jest nie tak z moją farbą. Granulacja to naturalne zjawisko i polega ono na skupianiu się cząstek pigmentu, przez co uzyskujemy taki ziarnisty efekt na papierze, czy nawet takiego jakby posypania piasku, jakbyśmy mieli troszkę piasku w naszej farbie, którego nie da się rozpuścić. Efekt granulacji jest zarówno widoczny na papierze gładkim, hot press, oraz na papierze takim fakturowanym, cold press, rough czy torchon. I niektórzy akwareliści twierdzą, że lepiej to widać na gładkiej powierzchni, inni, że na fakturowanej powierzchni, więc najlepiej wziąć swój papier i swoje farby i przetestować to, zobaczyć, jak ten efekt wygląda z użyciem Waszych farb i Waszego papieru. Warto wiedzieć, że mieszając kolor granulujący z takim zwykłym niegranulującym, to powstała mieszanka również będzie dawała właśnie efekt tej ziarnistości granulacji. Możemy także na rynku dostać takie media granulujące, które po dodaniu do kolorów niegranulujących dadzą nam efekt piasku czy ziarna. Jeśli zastanawiacie się, czy Wasze farby granulują, to możecie sprawdzić to na etykiecie Waszych farbek czy na tubkach. Możecie to także sprawdzić na kartach koloru od producenta i w zależności od producenta te oznaczenie się różni i teraz Wam wyświetlę, jakie są oznaczenia w konkretnych markach, które tutaj wybrałam, a część producentów tej informacji nie podaje. Na szczęście w bardzo łatwy sposób możemy to sprawdzić, po prostu robiąc sobie własną kartę koloru. Nie wszystkie kolory granulują w ten sam sposób, pomimo tego, że będą one się nazywać tak samo, to kolor od innego producenta może zachowywać się inaczej, bo jak wiadomo mają one pomimo takiej samej nazwy różne składy, gdyż każdy producent ma swoją recepturę i może używać tego samego pigmentu, ale w innym stopniu zmielenia, z innymi spoiwami czy wypełniaczami. Które kolory granulują? Jest grupa kolorów, które zazwyczaj granulują i jest to bardzo widoczne i teraz Wam to wyświetlę. I taką królową wśród granulujących kolorów moim zdaniem jest ultramaryna, więc jeśli macie ten kolor w swoich paletach, to koniecznie sprawdźcie właśnie ten kolor jako pierwszy, żeby zobaczyć, jak ta granulacja wygląda u Was na papierze. Zazwyczaj im słabszej jest jakości farba, tym mniej ona granuluje, Dzieje się tak dlatego, gdyż mamy po prostu mniejszą zawartość pigmentu w naszej farbie, a więcej wypełniaczy i też te pigmenty są inaczej zmielone, więc im lepsza farba, tym może ona bardziej granulować, więc bądźcie na to przygotowani, że jeśli właśnie przesiądziecie się z takiej półki studenckiej, szkolnej, hobbystycznej na artystyczną, profesjonalną, to Wasze farby będą bardziej granulowały. Do czego wykorzystać ten efekt granulacji? Im więcej będziecie malować, tym więcej zauważycie możliwości zastosowania tego efektu. Takim najbardziej znanym jest po prostu efekt nieba. Bardzo fajnie dodaje to nam taką strukturę w naszych pracach. Super też można wykorzystać tą granulację na przykład podczas malowania jakichś faktur, czyli na przykład skały, góry. Może to też nam się przydać podczas malowania tafli wody, może to się przydać podczas malowania różnych faktur przedmiotów, czy to metalu, czy to drewna, czy jakichś zardzewiałych takich części, albo zużytych. Naprawdę ogranicza Was tylko Wasza wyobraźnia, więc warto zapoznać się z tym efektem po to, aby dobrze go stosować w swoich pracach, żeby podkreślić, podkręcić, dodać takiego smaczku na Waszych obrazach. Tak jak mówiłam Wam na samym wstępie, gdy zaczynałam z akwarelami, to nie do końca wiedziałam, co się dzieje na papierze i ta granulacja wręcz mi przeszkadzała, ale myślę, że warto się nie zrażać tymi kolorami, które granulują i się z nimi zaprzyjaźnić, bo naprawdę mogą dodać one Wam takich ciekawych elementów, szczegółów na Waszych pracach. Dla osób początkujących granulacja daje nam bardzo duże pole do eksperymentu. Warto się zaznajomić z tym zjawiskiem i nauczyć go wykorzystywać w swoich pracach, bo naprawdę ten efekt jest pożądany. Ja pamiętam, że chciałam wyrzucić wszystkie kolory, które granulowały, a teraz nie potrafię się z nimi rozstać, więc nie zniechęcajcie się i zaprzyjaźnijcie się z granulacją. W tym odcinku to już wszystko. Zapraszam Was do oglądania innych filmików z odpowiedziami na pytania osób początkujących dotyczących akwareli. Tutaj zaraz pojawi się playlista, wystarczy kliknąć i to właśnie będzie cała seria akwarele dla osób początkujących. Jeżeli Wam się spodobał ten filmik i był dla Was przydatny, to zostawcie łapkę w górę i jak zawsze zapraszam Was na mojego Facebooka evelsa, na mojego Instagrama evelsaart, na mojego bloga www.evelsa.pl. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, to koniecznie to zróbcie, wystarczy kliknąć subskrybujkę. Zapraszam Was także do oglądania innych odcinków na moim kanale. Dzisiaj życzę Wam już miłego dnia, do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!